Przekaz, kochani, dla strzelca na przyszły tydzień. Cóż tam się będzie działo ciekawego? Jaka energia będzie towarzyszyła temu tygodniowi? Czym to będzie spowodowane i cóż się zadzieje? No i tutaj w przyszłym tygodniu, kochani, na pewno będziecie musieli się posługiwać swoją taką życiową mądrością, intuicją. Nawet widzę tutaj podejmowanie konkretnych decyzji, jak podpisywanie jakichś umów. I to będzie spowodowane tą dwójką buław, która mówi o tym, że stoicie już na rozdrożu i decyzja musi zapaść, tak? Musicie podjąć decyzję, bo ta decyzja was jakby ciśnie już, tak? Albo otoczenie ciśnie, żeby podjąć jakąś konkretną decyzję. I taka będzie energia u was przyszłego tygodnia. No fajne karty macie w przyszłym tygodniu, muszę powiedzieć. Na początku tygodnia liczymy pieniądze, tak? Jesteśmy zajęci pracą i tak dalej, ale tutaj liczymy pieniądze. Mogą nawet przyjść jakieś do nas pisma, tak naprawdę z jakichś urzędów i otwieramy je, przeglądamy, ale być może bardzo możliwe, że będziemy liczyć pieniążki, na co nam starczy, na co nam nie starczy i tak dalej. Mamy tutaj przy tym maga, czyli kartę nowości, kreacji, rozpoczynania jakichś szkoleń, kursów, robienie czegoś takiego, co będzie kreowało nasze życie i w ogóle coś, to są takie rzeczy, zaczynamy robić, które nas uczą, które lubimy robić, tak? Przy tym mamy w tym tygodniu również kartę zmian i podróż. I tak naprawdę mamy tutaj podróż, a przy tej podróży mężczyznę, który bardzo konkretnie będzie wyrażał swoją opinię na jakiś temat. To bardzo często może być też jakieś sprawy urzędowe, tak? Bo możliwe, że będziecie tak musieli dokonywać w przyszłym tygodniu zmian, uświadomicie to sobie, że jeżeli chcecie kreować swoje życie, to musicie po prostu wprowadzać w swoje życie zmiany. Mamy tutaj podróż. Podróż być może będzie tyczyła właśnie załatwiania spraw urzędowych, albo podróż, która odbędzie się, ale tutaj mężczyzna jakiś bardzo konkretnie będzie stawiał na swoim. I mamy przy tym kartę miłości. I mamy przy tym kartę miłości. Ta karta miłości jest między tymi dwoma mężczyznami, królem mieczy i królem denarów.
I tutaj ta miłość wielka ma coś wspólnego na pewno z tym królem denarów. To jest mężczyzna, który bardzo często jest tak, że sam zarabia na rodzinę. On jest bardzo decyzyjny, jeżeli chodzi o finanse. On bardzo dobrze, w ogóle świetnie sobie radzi i dba o rodzinę, tak? I mamy tutaj albo dba o rodzinę, albo dba o swoją partnerkę. I mamy tego króla denarów, który jest przy tej wielkiej miłości, czyli no, coś się będzie tutaj zadziewało na pewno, jeżeli chodzi o mężczyzn. Ale zobaczmy bardziej. Dlaczego mamy ósemkę denarów? Dostaniecie jakąś, kochani, na początku tygodnia propozycję, tak? Może być to propozycja w ogóle miłosna. Może być to propozycja od młodszej osoby. Coś się zadzieje takiego, że dostaniecie jakąś propozycję i bardzo będziecie rozważać, liczyć, przeliczać jakby, tak? Może to być jakieś zaproszenie w ogóle. Dlaczego mamy tutaj maga? Bo wy byście chcieli, żeby to wasze życie było takie bardziej stonowane i bardziej stabilne i bardziej w ogóle przewidywalne jakby, tak? Byście chcieli takiego spokoju. No ale mamy kartę w przyszłym tygodniu zmian, które będą musiały następować. Te zmiany będą musiały następować przez wzgląd na pieniądze i to takie większe pieniądze, tak? Coś się będzie działo przy pieniądzach i o te pieniądze trzeba będzie zadbać, jak żeby, nie wiem, zdobyć je, żeby mieć ich więcej. Mamy tutaj tą kartę rydwanu, która mówi o jakiejś podróży, być może nawet podróży, jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, bo przy tym mamy Króla Mieczy i to mogłoby mówić, sugerować bardzo istotnie, że mamy tutaj załatwianie jakichś spraw w urzędzie. No ale przy tej podróży pojawia nam się mężczyzna taki z sercem na taki mężczyzna od serca. W ogóle tu jest dużo mężczyzn, tak? Tak naprawdę w tym przyszłym tygodniu. Jakbyśmy jechali na spotkanie z mężczyzną, jakbyśmy dostali tą propozycję miłosną, jechali na spotkanie z tym mężczyzną, ale przy tym jest jakiś, no ten król mieczy, który mówi albo o sprawach urzędowych, albo ten król mieczy, no konkretnie się sprzeciwia i mówi nie. Nie, tak? Nie, nie pojedziesz, tak? Nie ruszysz się, nie pozwalam, coś w tym stylu. Dlaczego mamy tutaj tego króla mieczy? Bo ten król mieczy to jest w ogóle mężczyzna, który ma bardzo dużo nieprzespanych nocy, albo wy nie macie nieprzespane noce przez tego mężczyznę, tak? Że on jest bardzo stanowczy, kategoryczny, że on być może nawet podcina wam skrzydła, jeżeli chodzi o jakieś sytuacje w przyszłym tygodniu, albo w ogóle tak chyba, jeżeli ktoś ma nieprzespane noce, to ciągnie się to już wcześniej. I teraz tak, wy tutaj macie konkretnego, kategorycznego mężczyznę przy tej wielkiej miłości, ale macie też tego króla denarów i co? I teraz wychodzi na to, że wy nie chcecie tego mężczyzny, który jest taki stanowczy i kategoryczny, bo wy chcecie króla denarów, albo musicie się liczyć z tym, że ten mężczyzna jest taki, ale on zarabia z drugiej strony też na rodzinę. No zobaczmy, czego dotyczy ta dwójka kielichów i tej miłości, tego, że wy wiecie o tym, że przyświeca wam gwiazda i w ogóle wszystko wam sprzyja i w ogóle macie przed sobą jakąś taką świetlaną przyszłość i wy to czujecie.
W tej miłości, tak? Więc macie tą miłość, macie tą gwiazdę, no i wiecie co? No nie ma nic piękniejszego tak naprawdę w tym przyszłym tygodniu niż te dwie karty, które się tutaj pojawiają, bo gwiazda jest w ogóle każdego chyba ulubioną kartą, bo tutaj no mamy ten wszechświat, który nam sprzyja i los, który nam pomaga. Dlaczego mamy tutaj tego króla denarów? Bo mamy sprawiedliwość. I kochani, mamy na początku tygodnia jakieś liczenie pieniędzy i propozycja, na końcu tygodnia przy tym królu denarów, tak? Mamy sprawiedliwość, więc sprawiedliwość wyczyści nam pewne sytuacje, że jeżeli ktoś był dla nas zły i niedobry wcześniej, to bardzo możliwe, że odejdzie ta osoba w niepamięć. Tutaj jest ta sprawiedliwość, wyczyści to, co była wcześniej. Będą tutaj jakieś konkretne zdarzenia, bo mamy i ten rydwan, czyli to są wielkie arkany, które mówią o podróży, tak? Podróży, jeżeli chodzi o jakiegoś mężczyznę od serca. Mamy tego maga, który mówi o tym, że my kreować chcemy swoje życie, bo jakby czujemy tą potrzebę pójścia do przodu, nawet pójdziemy w te zmiany, które tutaj są jak najbardziej. Mamy dwójkę kielichów, która jest też bardzo istotna, to też są wielkie arkany, mówi o wielkiej miłości, o tym, że przyświeca tej miłości w ogóle gwiazda, czyli kolejna karta wielkich arkan i mamy tutaj sprawiedliwość. Myślę, że ten tydzień przyszły będzie bardzo znaczący dla Was i to, co jest cieszące bardzo, to ta gwiazda i ta dwójka kielichów, ten rydwan, ten mag, to są w ogóle karty wielkich arkan takie bardzo pozytywne. Ta sprawiedliwość też jest dla mnie kartą bardzo pozytywną, bo jeżeli ktoś się zachowywał wcześniej źle, to tutaj dokona się sprawiedliwość, kochani, i wyczyści, tak? Wyczyści Wam całkowicie tą przeszłość, wyprostują się różne złe sprawy. Mam nadzieję, że wyprostuje się sprawa z tym królem mieczy, który jest taką agresywną osobą i naprawdę nie lubię spotykać tego króla na swojej drodze, ponieważ on taki jest w ogóle, że nie liczy się, tak? Jakby nie miał uczuć, nie liczy się, rani po prostu. Ja nie wiem, czy on potem przemyśli to, że zranił, tak? Albo jak przemyśli, to może już być dawno za późno i jest taki agresywny. Więc mamy tutaj sprawiedliwość i ta sprawiedliwość może również, jeżeli chodzi, może tutaj chodzić właśnie też o urzędy. Może być tak, że jedziemy załatwić podróż w urzędzie jakimś. Ten król mieczy może oznaczać jakieś sprawy urzędowe, na przykład jedziemy to załatwić i bo to dotyczy jakichś spraw, tutaj ta sprawiedliwość może mówić o sądach, o wyrokach, o takich różnych rzeczach, tak? Ale mamy tutaj tą miłość, tą gwiazdę i to jest najważniejsze. Bardzo się cieszę. W ogóle zauważyłam, że bliźniak od jakiegoś czasu ma bardzo dobre karty. Tak jakby mu się naprawdę w tym roku świetnie układało. Być może ma w ogóle bardzo dobry rok numerologiczny, tak? Też. No i jaka jest rada? Może zobaczmy jeszcze. Dla bliźniaka.
Coś się zadzieje w domu, bo ten dom będzie przewrócony do góry nogami. To tak jakbyście wy mieli przewrócić swój dom do góry nogami i pójść po marzenia. I taka jest dla was rada. I nie wiem, o co chodzi, ale wy na pewno wiecie, że nawet czasem być może trzeba postąpić konkretnie i przewrócić ten dom do góry nogami, bo często jest tak, że najbliżsi robią nam najwięcej przykrości i krzywdy. I może właśnie trzeba przewrócić ten dom do góry nogami i pójść w jakieś swoje marzenia, tak? Czyli to, o czym myśleliśmy dawno, a czego nie mogliśmy zrealizować, jakby pomyśleć o sobie. I taka, kochani, jest rada. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do usłyszenia.